Prawie piętnaście z blisko siedemnastu miliardów złotych wypłaty dopłat na finale. Małgorzata Motecha, dzień dobry, zapraszam na Agrobiznes. Nawet dwukrotnie więcej niż kilka lat temu uczniów szkoły rolniczej w Sichowie w województwie świętokrzyskim przybywa. dziewięćdziesiąt procent z nich to dzieci rolników, które prawdopodobnie wrócą na wieś.
Kamil Maj wychował się na wsi. Po szkole pracuje w trzydziestohektarowym gospodarstwie. W szkole uczy się, jak robić to lepiej.
Tam praktyka i tu praktyka. No tu maszyny mamy dosyć nowoczesne i to jest tak naprawdę jedyne miejsce, z którymi możemy mieć styczność z takimi maszynami.
Bo szkoła jest dobrze wyposażona. Ciągniki, kombajn, maszyny rolnicze. Jest wszystko, co niezbędne w gospodarstwie. Młodzież dostaje nawet więcej, bo za darmo może zrobić wiele kursów. Szkoła współpracuje z gospodarstwami, spółkami i instytutami rolniczymi z całej Polski.
Pamiętajcie, że podstawą do tego bilansu jest zbadanie zawartości gleby. Chciałem im wytłumaczyć tak w sposób bardzo prosty, jak zbilansować składniki pokarmowe, jak do nich podejść, a także nas zachęcić ich do badania swojej gleby.
Tak by prowadzić gospodarstwo w sposób nowoczesny i opłacalny. W tym roku zdecydowało się na to wyjątkowo dużo uczniów. Jeszcze kilka lat temu do szkoły chodziło sto pięćdziesiąt osób. Dziś uczniów jest więcej.
Bardzo duże zainteresowanie, dużo większe niż było to lat temu, na przykład dziesięć, dzięki dotacji, którą otrzymujemy z Ministerstwa Rolnictwa, dzięki kierunkom kształcenia, które uruchomiliśmy, liczba młodzieży praktycznie nam się podwoiła.
Uczniów przyciągnął także dodatkowy kierunek. Oprócz mechanizacji rolnictwa i technika żywienia pojawiła się także weterynaria.
Od zawsze uwielbiałam zwierzęta, chciałam im pomagać i właśnie nie lubiłam, gdy one cierpią. Dlatego uznałam właśnie, że technik weterynarii będzie najlepszym pomysłem.
Szkoły rolnicze są najlepszym pomysłem dla kilkunastu tysięcy uczniów w całej Polsce. Ministerstwo Rolnictwa prowadzi ponad sześćdziesiąt takich placówek. Rocznie przekazuje na ten cel ponad czterysta milionów złotych.